Mano, z tej strony WĄS MCS. Dzięki za nominację. Chciałem pokazać wam swoje Hot 16 Challenge. Jedziemy z tym. Aha. To jest właśnie to. <laughs> Moje gorące 16 was tu dzisiaj przyćmi. Tak gorące 16 jak te licealistki. Tak świeże, że mała odłóż lepiej lady speed stick, bo robię szybki manewr blitzkrieg, siadam za panel, wykonuję zadanie. Taki instynkt z ciebie logistyk, co planuje, kiedy myśli, kiedy wszyscy pragną czegoś naprawdę hot. Szkoda, że wasze ciepło wytwarza prąd. To ten ziom, którego gites challenge będzie. Ty swoim typku zejdź na ziemię. Challenger, dzwoni pager i ustalam kierunek w tej grze, bo wiem, że będzie zajebiście, a nie nieźle. Krótko, zwięźle i bez tematu. Jak lubisz przemoc, to weź to kurwa katuj. To jak matematyka, bo liczysz na mój ciąg wyrazów i mam ich tyle w zdaniu, że przytyję od nadmiaru. Bang! Dobra, chciałem nominować trzy moje mordeczki. Pierwszą z nich będzie Zasad, dobra, mordeczka. Drugą niech będzie Winter, a trzecią niech będzie Robcix. Pokażcie swoje Hot 16 Challenge, pokażcie swoje skillsy, umiejętności, flow. Czekam na wasze wyzwanie. Ema.